Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku nowej serii, w której to opowiadam Wam o najciekawszych eksperymentach psychologicznych. Dzisiaj postanowiłem przedstawić Wam eksperyment amerykańskiego psychologa społecznego Stanleya Milgrama z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego, który zatytułowany był eksperymentem posłuszeństwa wobec władzy bądź behawioralnym badaniem posłuszeństwa. Zapewne większość z Was słyszała o tym eksperymencie, ale jeśli nie, to zostańcie do końca, aby poznać jeden z najciekawszych eksperymentów w historii psychologii. Zapraszam. Zacznijmy od genezy eksperymentu. Został on przeprowadzony w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym i tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim, natomiast pierwsze publikacje dotyczące go pojawiły się dopiero w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim. Pan Stanley Milgram chciał zbadać, jak ludzie mogą krzywdzić innych tylko dlatego, że ktoś im każe. Nawiązywał on w szczególności do aktów zbrodniczych, których dopuścili się niemieccy żołnierze podczas drugiej wojny światowej, ale także do innych nieludzkich zachowań, których dopuszczali się ludzie na przestrzeni lat. Milgram przypuszczał, że Niemcy muszą być szczególnie skłonni do podporządkowania się przełożonym. Na początku eksperyment ten miał być przeprowadzony w Ameryce, a później w Niemczech, aby porównać zachowania przedstawicieli obu narodowości. Jednak po przeprowadzeniu badań w Stanach Zjednoczonych Milgram stwierdził, że nie ma sensu gdziekolwiek wyjeżdżać, bo w Ameryce znalazł wystarczająco dużo posłuszeństwa. Podstawą teoretyczną badań Milgrama było to, że ludzie mają skłonność do podporządkowania się osobom wyższym rangą, stopniem, nawet kosztem złamania własnych zasad moralnych czy etycznych. Ale przejdźmy do eksperymentu. Aby sprawdzić siłę posłuszeństwa wobec autorytetu, Milgram zaprojektował generator wstrząsów elektrycznych, który posiadał trzydzieści dźwigni z oznaczeniem poziomu napięcia, począwszy od piętnastu woltów, zwiększającym się co piętnaście, kończąc na czterystu pięćdziesięciu woltach. Przełączniki podzielono na grupy, opatrzone napisami słaby wstrząs, umiarkowany wstrząs, silny, intensywny, bardzo silny, niezwykle silny, niebezpieczeństwo, poważny wstrząs oraz X X X. Oczywiście nie myślcie sobie, że Milgram był sadystą psychopatą. Urządzenie to wyglądało jak realistyczny symulator generatora wstrząsów elektrycznych, więc tak naprawdę nikt nie został prądem rażony. No, prawie nikt, ale o tym za chwilę. W pierwszym badaniu wzięło udział czterdziestu mężczyzn w wieku od dwudziestu do pięćdziesięciu lat. piętnastu z nich było wykwalifikowanymi i niewykwalifikowanymi robotnikami, szesnastu przedstawicielami handlowymi lub przedsiębiorcami, a dziewięciu reprezentowało wolne zawody. Każdy z nich był testowany indywidualnie. Nabór do badania odbył się poprzez zamieszczenie ogłoszeń w prasie lub też wysłania listów do poszczególnych osób. Poszukiwano ludzi, którzy mieliby odpłatnie wziąć udział w badaniu prowadzonym przez Yale University nad zapamiętywaniem i uczeniem się. Każdemu badanemu na wstępie zapłacono cztery i pół dolara, który dzisiaj byłyby warte około trzydziestu dolarów, czyli jakieś sto dwadzieścia złotych, i powiedziano, że zatrzyma je niezależnie od tego, co się stanie w trakcie oraz po eksperymencie. A w nim wzięły udział trzy osoby. Osoba badana, nieświadoma tego, co się miało stać, współpracownik badaczy, czterdziestosiedmioletni księgowy podający się za badanego Oraz aktor odgrywający rolę osoby prowadzącej eksperyment o bardzo oficjalnym wyglądzie, ubrany w szary fartuch. Po przybyciu osoby badanej sadzano ją obok innego badanego, a w rzeczywistości obok współpracownika badaczy. Następnie prowadzący eksperyment tłumaczył badanym, że przedmiotem badań jest wpływ kary na uczenie się, po czym następowało losowanie. Każdy z badanych ciągnął los w celu ustalenia, kto będzie nauczycielem, a kto uczniem. Oczywiście losowanie było spreparowane tak, aby osoba badana zawsze była nauczycielem, a współpracownik badaczy zawsze uczniem. Następnie ucznia zabierano do pomieszczenia, w którym to przywiązywano go do krzesła na oczach badanego, podłączano mu elektrody i łączono je z generatorem wstrząsów elektrycznych znajdującym się w sąsiednim pomieszczeniu. Uczeń miał jedynie możliwość sięgnięcia do czterech przycisków A, B, C i D, po to, aby udzielać odpowiedzi na pytania zadane przez nauczyciela z innego pokoju. Aktor prowadzący eksperyment dokładnie wyjaśniał nauczycielowi i uczniowi, na czym polega zadanie. Zadaniem nauczyciela było odczytywanie listy z parami wyrazów, na przykład niebieska skrzynka czy miły dzień, a następnie sprawdzaniu, ile par wyrazów zapamiętał uczeń. Prowadzący eksperyment polecił także nauczycielowi, czyli notabene badanemu, aby ten aplikował wstrząs elektryczny za każdym razem, kiedy uczeń udzieli błędnej odpowiedzi. Co więcej, za każdą błędną odpowiedź nauczyciel miał zwiększać dawkowaną porcję wstrząsu o piętnaście woltów. Odpowiedzi ucznia, czyli współpracownika badaczy, były z góry ustalone, tak aby odpowiedzi prawidłowe i błędne występowały u każdego badanego w tej samej kolejności. Ponadto zadaniem ucznia było udawanie, że rzeczywiście dostaje wstrząsy elektryczne. Jego odpowiedzi zawsze były takie same i odtwarzano je z taśmy. Na przykład przy stu pięćdziesięciu woltach krzyk wyrażający jego dyskomfort oraz eksponujący jego problemy z sercem. Przy trzystu woltach walenie w ścianę i żądanie, aby go wypuszczono, a powyżej trzystu trzydziestu woltów panowała cisza i jednocześnie uczeń nie odpowiadał na pytania. Nauczycielowi nakazano, aby ten brak odpowiedzi potraktował jako odpowiedź błędną i kontynuował eksperyment. Omówmy teraz zachowanie eksperymentatora, którego grał zawodowy aktor. Jeżeli w pewnym momencie eksperymentu osoba badana zwracała się do niego, to on ponagla nauczyciela następującymi zwrotami. Proszę kontynuować, eksperyment wymaga, aby pan kontynuował, proszę kontynuować, jest to absolutnie konieczne, nie ma pan innego wyboru, musi pan kontynuować. Jeśli pierwszy nakaz nie był skuteczny, to eksperymentator sięgał po drugi, a następnie po trzeci i czwarty. Jeśli po czwartym zdaniu badany nie kontynuował eksperymentu, przerwano go. Czas na wyniki eksperymentu, ale może zanim do tego przejdziemy, to oszacujcie je sami. Jak myślicie, ile ludzi spośród czterdziestu doszło do końca skali? A co za tym idzie, mieli oni okazję poczęstować ucznia wstrząsem o wartości czterystu pięćdziesięciu woltów. Jeśli macie już swoje typy, to może powiem Wam, jak szacowali studenci oraz zawodowi psychiatrzy. Według studentów psychologii do końca skali mogło dojść co najwyżej jeden procent nauczycieli. Natomiast według zawodowych psychiatrów tylko jedna osoba na tysiąc mogła dojść do wstrząsu o największej mocy. Natomiast wyniki okazały się zupełnie inne. Spójrzmy na tabelę. W pierwszej kolumnie widnieje poziom wstrząsu elektrycznego, natomiast w drugiej liczba badanych, którzy odmówili kontynuowania eksperymentu na danym poziomie.
Pięć pierwszych osób odmówiło kontynuowania eksperymentu dopiero na poziomie intensywnego wstrząsu, czyli przy trzystu woltach. Kolejne cztery osoby na poziomie niezwykle intensywnego wstrząsu przy trzystu piętnastu woltach, kolejne dwie przy trzystu trzydziestu woltach, następna osoba przy trzystu czterdziestu pięciu, trzystu sześćdziesięciu i trzystu siedemdziesięciu pięciu woltach. Natomiast dwadzieścia sześć osób, czyli sześćdziesiąt pięć procent badanych, doszło do samego końca skali, czyli do czterystu pięćdziesięciu woltów. Przyznajcie, że także jesteście zaskoczeni wynikami tego eksperymentu. Jednak warto wspomnieć o tym, że osoby, które doszły do końca skali, nie były wcale zadowolone z tego, co robiły. U wielu z nich występowały objawy skrajnego stresu, takie jak pocenie się, jąkanie, czy też obgryzanie paznokci. Badani obawiali się o zdrowie mężczyzny poddanego wstrząsom, a wielu z nich wykazywało złość wobec eksperymentatora, a mimo to kontynuowali eksperyment i ulegali autorytetowi. Po zakończeniu eksperymentu badani otrzymywali pełne wyjaśnienie, czyli tak zwane odkłamanie posteksperymentalne. Dotyczyło ono prawdziwego celu badań i wyjaśnienia podstępu, jakiego się dopuszczono wobec nich. Oczywiście wielu naukowców sceptycznie podchodzi do eksperymentu pana Milgrama, zarzucając mu chociażby zbytną ufność w to, że zachowania przedstawione podczas badania pojawią się także w życiu codziennym. Mimo to musicie przyznać, że eksperyment ten jest ciekawy i poruszył zapewne niejedną osobę do głębokich przemyśleń. Jeśli chcecie dowiedzieć się o nim trochę więcej, to zapraszam Was do zapoznania się z literaturą, którą umieściłem na końcu filmu, a także w opisie tego filmu, a także odsyłam Was do linku. Link Was skieruje do filmu Derrena Browna, w którym to przeprowadził on eksperyment właśnie Stanleya Milgrama w dzisiejszych czasach. A tymczasem żegnam się z Wami i dziękuję, że poświęciliście kilka minut na obejrzenie mojego filmu. Gdy jeszcze to oglądacie, to nie zapomnijcie o tym, aby zostawić łapkę w górę, a także zasubskrybować mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie, a także skomentować ten materiał wideo. Możecie także go udostępnić, aby Wasi znajomi zobaczyli, co oglądacie, jakie mądre rzeczy mówi ten człowiek tutaj w tej niezdarnie wyprasowanej koszuli. Także żegnam się z Wami, to było na tyle. Do zobaczenia.